Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Oblicz, ile gramów chlorku sodu należy dodać do dwustu pięćdziesięciu gramów jego roztworu dziesięcioprocentowego, aby otrzymać roztwór dwudziestoprocentowy. I zaczynamy jak zawsze od wypisania danych. Należy dodać do dwustu pięćdziesięciu gramów roztworu, czyli mamy masę roztworu i mamy pierwsze stężenie procentowe i drugie stężenie procentowe. Tu mamy masę roztworu pierwszego. Oblicz, ile gramów chlorku sodu i mamy roztwór, czyli mamy masę substancji plus masa rozpuszczalnika. Zatem chlorek sodu to nasza masa substancji, którą należy dodać. Od czego zaczynamy? Zaczynamy od wyliczania masy substancji podstawowej. Czyli zapisujemy sobie wzór na masę substancji. Dopiszemy, że to jest masa substancji pierwsza, a to będzie masa substancji druga. Masa roztworu pierwszego razy pierwsze stężenie procentowe na sto procent. Podstawiamy nasze dane. Skracamy sobie zera. Procenty też nam się skracają. Otrzymujemy dwadzieścia pięć gramów. Ok, i teraz jak to się kształtuje? Otóż masa substancji drugiej to ta masa substancji, którą mamy na początku, plus masa tej nowej substancji, którą my dorzucimy. Jak dorzucimy do roztworu masę substancji nową, nazwijmy ją po prostu M S, to zwiększa nam się również masa roztworu. To jest ta masa roztworu, którą mieliśmy i ona też się powiększy o tą masę substancji. I mamy stężenie procentowe. Co robimy? Zapisujemy sobie wzór na stężenie procentowe drugie.
Do góry masa substancji druga, czyli to. Na dole masa roztworu razy sto procent. Podstawiamy wszystkie dane. Tu mamy dwadzieścia procent. Tutaj dwadzieścia pięć gramów plus masa substancji. Tu natomiast mamy dwieście pięćdziesiąt gramów. Dodać masę substancji razy sto procent. Dzielimy przez to sto procent, aby utworzyć proporcję. To, na co dzielimy, wskakuje nam w mianownik, czyli będziemy mieć dwadzieścia setnych, procenty nam się skracają, zera nam się jeszcze skracają i tu mamy jedynkę, a tu mamy piątkę. Reszta do przepisania, bez oczywiście tej setki z tej strony. I tak jak powiedziałam wcześniej, proporcją. Tu mamy jeden razy to, wszystko razy jeden to to samo. Natomiast tutaj wymnażamy razy dwadzieścia pięć. pięć razy dwadzieścia pięć to sto dwadzieścia pięć. pięć mas substancji. Na tą stronę przynosimy niewiadome. Równa się sto dwadzieścia pięć odjąć dwieście pięćdziesiąt. Z tej strony wychodzi nam minus cztery masy substancji, a z tej strony minus sto dwadzieścia pięć gramów. Obie strony dzielimy przez minus cztery i otrzymujemy, że masa substancji jest równa trzydzieści jeden przecinek dwadzieścia pięć gramów. I to jest oczywiście masa chlorku sodu, którą należy dodać. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.